Jedno z najpopularniejszych słów w internecie to like, czyli wiadomo, z tym nam się kojarzy. Ale czy wiecie, że to nie zawsze znaczy to samo? Tym słowem, które dzisiaj biorę na tapet, nie na tapetę, a zdziwieni, mówiła o tym kiedyś Paulina na swoim kanale, bardzo polecam, mówiąc inaczej, ale nie o tym miałam dzisiaj mówić. Widzę, że głupawka już weszła, więc podstawowym znaczeniem słowa like jest lubić. No więc ja coś lubię, no to I like, a ja nie lubię, co chyba częściej wolimy mówić, I don't like.
Tell me why I don't like Mondays. Tell me why I don't like Mondays. Tell me why I don't like Mondays. I wanna shoot. Ooh, the whole day down.
I don't like Mondays, czyli nie lubię poniedziałków. Wiadomo, któż nie może się z tym utożsamić, tylko tacy dziwni ludzie jak ja, którym jest wszystko jedno, jaki jest dzień tygodnia. Zresztą wydaje mi się, że jeżeli się faktycznie bardzo nie lubi poniedziałków, to może dlatego, że jeszcze się za mało zmieniło swoje życie. Więc ja zachęcam, żeby je zmienić. Ale wracając do tematu. Można sobie nie lubić poniedziałków i można sobie lubić też bardzo różne rzeczy. Na przykład jest taki pan, który lubi duże pupy.
I like big butts and I cannot lie. You other brothers can't deny. Oh, Emma, you're laughing. Oh, you are. You really do like big butts, don't you? Oh, you beautiful little weirdo.
Tak, no to wykonanie było trochę bardziej żeńskie niż być może się spodziewaliście, a to dlatego, że Rachel cytuje piosenkę artysty zwanego jako Sir Mix-a-Lot. Bardzo sprytna nazwa, tak w ogóle. No więc tak, można sobie lubić i nie lubić różnych rzeczy i można sobie też lubić i nie lubić ludzi. Jeżeli na przykład powiem lubię go, no to I like him, ale trzeba uważać, ponieważ to samo zdanie I like him może też oznaczać on mi się podoba.
What are you guys doing in here?
Oh my God. A friend he's looking at differently, but it's wrong. It's Rachel.
You like Rachel? Hey, look, it's no big deal, okay? Phoebe and I talked about it. It's just a crush. It's gonna go away. Dude, you gotta rearrange your bubbles. Whoa.
No i widzicie, gdyby you like Rachel po prostu znaczyło lubisz Rachel, no to nie byłoby w tym nic szokującego, ale że to oznacza też podoba ci się Rachel i to jest właśnie takie dziwne. No więc jak to rozróżnić, kiedy ktoś mówi I like you? Czy to znaczy lubię cię, czy to znaczy podobasz mi się? No <laughs> właściwie to tylko z sytuacji. Czasami bywa tak, że kiedy dwie osoby rozmawiają i ktoś powie na przykład I like him, to ta druga dopytuje you like him, like him? I to właśnie jest podoba ci się? I czekamy na wyjaśnienie, bo być może ta osoba tylko chciała powiedzieć po prostu go lubię. Nie mam żadnych romantycznych planów.
No i właśnie, i właśnie to like występuje w mediach społecznościowych, ponieważ to, co mamy na Facebooku, no to nie za bardzo jest lubienie. Po prostu mówimy, że to coś nam się podoba, ale że po polsku łatwiej i krócej było to przetłumaczyć na lubię to, no to tak właśnie nam się wydaje, że like po prostu znaczy lubię to. I like it, lubię to, ale też to mi się podoba, to mi smakuje, to fajnie brzmi. Może dotyczyć po prostu tego, co się w tej chwili dzieje.
We just hit a record high of twenty-five hundred likes on Instagram.
And that's what we do when something good happens around here.
Odkąd mamy media społecznościowe, słowo like funkcjonuje też jako rzeczownik. Wcześniej nie za bardzo tak to wyglądało. Dlatego twenty-five hundred likes to dwa i pół tysiąca lajków. My po polsku nazywamy to lajkami, można nawet to pisać przez A J, chociaż niektórzy mieli takie pomysły, żeby to się nazywało polubienie albo lubik. No niestety, to nie tak już działa, że można komuś ogłosić nowe słowo i wszyscy będą go używać. Używają tego, co chcą. No ale właśnie, like to nie tylko lubienie, podobanie się, ale samo słowo like może też oznaczać taki jak albo tak jak. Więc w tej piosence Madonna nie śpiewa polub dziewicę, tylko tak jak dziewica.
Like a virgin, touched for the very first time. Like a virgin, when your heart beats next to mine.
A czasami słowo like można przetłumaczyć jako samo jak. Tak jak na przykład w tym zdaniu. Jestem jak córka, której nigdy nie miała.
Take it from me, moms love me. Ross's mom one time actually said, I am like the daughter that she never had.
She said what? That she's like the daughter she never had.
No i ponieważ słowo like znaczy jak, używamy go w porównaniach, a więc na przykład w poezji czy w różnych innych artystycznych zabawach słowem, tak jak na przykład tutaj w tym wyrażeniu. Samotna jak autostrada.
She's just a girl and she's on fire. Hotter than a fantasy, lonely like a highway.
Słowo like często występuje ze słowem just i just like znaczy zupełnie jak albo tak samo jak.
One, don't look back at a new direction. I love you once, needed protection. You're still a part of everything I do. You're on my heart just like a tattoo.
Często można się też spotkać z wyrażeniem just like that, czyli tak po prostu. A samo like that albo like this oznacza po prostu tak, w sensie w taki sposób. Samo słowo like możemy też przetłumaczyć jako coś takiego jak.
It was like a, a real little person laugh too. It was it was like um. <laughs> Only, only not creepy.
W języku bardzo, bardzo potocznym, na co dzień, wiele osób zamiast powiedzieć he said, czyli on powiedział, używa wyrażenia he was like. Ale nie wszyscy uważają to za poprawne.
This guy at work was like, Steve, you know anybody in a band? And I was like, I'm in a band. And he was like, you're in a band? And I was like, yeah, I am totally in a band.
Great story, man.
No i o tym właśnie trzeba pamiętać, że nie zawsze to wyrażenie was like, czy were like, is like, are like, am like jest mile widziane, bo ono raczej świadczy o tym, że mamy dość ubogie słownictwo.
And then I'm like, there's no way I'm wearing that. And she was like, well, if you don't wear it, then you can't play.
Like.
And then I was like, well, you know what? That's fine by me.
Honey, like.
And then she was like, well, if you don't play, then Mom!
Like. Like.
Mom, stop!
Stop saying like all the time.
You're embarrassing me!
Like, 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 like.
Stop it!
Ah!
Ja rozumiem, że w tej scenie się bardzo dużo działo i być może zechcecie ją sobie obejrzeć jeszcze raz, żeby wychwycić te wszystkie krzyki, <laughs> w których było dużo like. No i właśnie, to słowo like może po prostu czasem wystąpić jako taki przerywnik. Niektórzy używają go jak przecinka, tak jak niektórzy w języku polskim używają słowa na K. Ale znowu, to świadczy o tym, że po prostu nie mamy pomysłu na to, co powiedzieć dalej.
Can we please not have a whole talk about our feelings and what happened and like status? Because I never learned that. And, and it really makes me like wanna jump out of my skin. So can we just sit here and be cool now?
No i właśnie dlatego, że ten przerywnik like charakterystyczny jest dla języka wyłącznie mówionego, a szczególnie przez osoby albo mało wykształcone, albo po prostu no, mające ubogie słownictwo, bardzo wiele osób zdziwił tweet, czyli język pisany, prezydenta Trumpa, który użył właśnie tego przerywnika w bardzo niefortunnym zdaniu. No i tutaj, żeby wam go artystycznie przeczytać, oto Ben Stiller y, jako Derek Zoolander.
Actually, throughout my life, my two greatest assets have been mental stability and being like really smart. Crooked Hillary Clinton also played these cards very hard and, as everyone knows, went down in flames. I went from very successful businessman to top T V star to president of the United States on my first try. I think that would qualify as not smart, but genius, and a very stable genius at that.
Bardzo mi się ten y, tweet podoba. <laughs> I'm like really smart y, i I'm a very stable genius. <laughs> Myślę, że jak ktoś jest geniuszem, to nie musi nikogo przekonywać o tym, że jest geniuszem. Tak samo jak król nie musi mówić, jestem królem. Wszyscy po prostu o tym wiedzą. No i właśnie, trzeba pamiętać też o tym, że słowo like często występuje w pytaniach w połączeniu z what. Szczególnie kiedy to what jest na samym początku, a like na samym końcu. Razem oznaczają jak albo jaki. I na przykład takie pytanie what is she like? To wcale nie co ona lubi, bo to by było what does she like, ale what is she like znaczy jaka ona jest.
So please tell us more about your little girl. What is she like?
Oh, you're gonna love her. I mean, she's so smart and so funny.
The first time we walked in that room, there was this instant connection. We just knew she was ours.
Podsumowując, angielskie słowo like ma bardzo wiele różnych znaczeń. Przede wszystkim oznacza lubić, na przykład I don't like Mondays to nie lubię poniedziałków, a I like trains to lubię pociągi. Kiedy mówimy o ludziach, na przykład I like John, to może oznaczać lubię Johna, ale może to też oznaczać podoba mi się John. Like może też oznaczać tak jak, na przykład like a virgin, tak jak dziewica. Just like to tak samo jak albo zupełnie tak jak. W języku potocznym możemy spotkać się z wyrażeniem he was like, które oznacza to samo co he said, czyli on powiedział, ale nie wszyscy uważają je za poprawne. Samo słowo like może też czasem wystąpić jako taki przecinek, ale raczej do niego nie zachęcam. No i w połączeniu z what może oznaczać jak albo jaki, na przykład w zdaniu what is she like, jaka ona jest. Mam nadzieję, że pomogłam. Like this video to niekoniecznie polub to wideo, tylko daj kciuka do góry, żeby pokazać, że ci się podoba.